Hej, moi mili, będą dzisiaj dwa nagrania. To wcześniejsze, gdzie zobaczycie brynowski wózek w parku, do którego przyszłam tutaj. Stoją na głównej alejce i marzną. Ja też kiedyś się ubierałam i kompletowałam odzież wyłącznie pod kątem tej korposekty religijnej. I zachęcam Was właśnie to, co wypiera korporacja, do miłości do siebie. Tak jak na wstępie powiedziałam, live dotyczy 14 lutego, temat miłości i niekoniecznie, bo przeważnie mówi się, że jest to święto zakochanych, a tak naprawdę ono troszeczkę ewoluowało i jest to święto miłości, czyli nie tylko osoby w związkach partnerskich mogą sobie ją okazać, ale również możemy ją okazać bliskim, których znamy, osobom najbliższym, członkom rodziny, znajomym, sąsiadom na przykład. W tym dniu nie musimy tego wiązać konkretnie ze świętem zakochanych, do czego Was serdecznie zachęcam. Omówimy sobie temat, właśnie temat miłości. W tle będzie ta korporacja religijna, bo tak naprawdę to, co się przewija na moich nagraniach, sytuacja wygląda tak, że ludzie tam, wydaje im się, że przejawiają, okazują emocje, miłość, a tak naprawdę poprzez programowanie, socjotechniki i psychomanipulację zrobiono z tych ludzi cyborgów ślepo podporządkowanych tej korpo. Takie są fakty, w które oni nie chcą uwierzyć, a wy, którzy się wybudzacie, już patrzycie na ten twór z pozycji obserwatora, zaczynacie dostrzegać, a wybudzacie się, wiecie dlaczego się wybudzacie? Bo wchodzicie w pole własnego serca, od którego korporacja człowieka odcina. I tak, też omówimy sobie, ja tu teraz troszeczkę Wam o tym powiem, o miłości do siebie. Zobaczcie, to co Jezus mówił, kiedy podał drugie przykazanie. Tak naprawdę wyłuszczymy może, ja wiem, że Biblia jest nieźle zmanipulowana, ale wyłuszczymy sobie kwestie, niektóre fragmenty z kazania na górze.
Niektóre fragmenty w kontekście nas, którzy są poza, a jak są traktowani. Czy ta korporeligia okazuje miłość? Czy ona okazuje miłość? Bo tak naprawdę odcięcie, to co robi korpo, odcina ludzi od emocji, odcina od własnego serca, bo się opiera tylko na jednym wersecie z Jeremiasza 17:9, że serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i nieobliczalne. Tak. I ludzie, którzy tam są, ślepo wierzą, ale to są celowe działania, które mają na celu odcięcie ludzi od ich emocji, od czucia siebie. Na poziomie podświadomym ciało będzie im pokazywać, kiedy będą się pojawiać choroby, depresje, a ja słyszałam, że tych depresji jest dosyć dużo w korporacji. W tym zborze, w którym byłam, to jest minimum 10 osób, więc uważam, że w skali procentowo to jest bardzo dużo, jeśli zbór powiedzmy liczy 60. Tak? Bo myślę, że nie wiem jak odeszłam, ile było, czy było 70, 75. Słuchajcie, nie jestem sekretarzem, nie mam zielonego pojęcia. O, widzę, że chyba dyżur się zmienił. Nie, nie zmienił się dyżur. Także do tego Was serdecznie zachęcam, żeby patrzeć pod kątem, żeby czuć siebie i czuć emocje własnego serca, ponieważ serce, kiedy słuchamy własnego serca, podejmujemy decyzje zgodne z nim i działamy w zgodzie ze sobą. Nie stawiamy na piedestale ludzi, nie stawiamy na piedestale ludzi, którzy zawiadują tą korporacją, a tak naprawdę ci, którzy tam są, nie mają zielonego pojęcia, jak ona funkcjonuje i nie znają nawet tych ludzi. Słuchajcie, oni ich nawet nie znają. Więc tak to wygląda. Miłego dnia życzę. Pani nie słyszała chyba. Nie słyszała pani. Idą przede mną cztery osoby. Idą przede mną cztery osoby. Także jeszcze coś niecoś będę chciała powiedzieć, żeby tak kątem ucha czy kątem oka zobaczyli i usłyszeli. A co Jezus mówił? Słuchajcie, co Jezus mówił? Jezus podał dwa największe przykazania. Jezus podał dwa największe przykazania. Miłuj Boga i bliźniego swego jak samego siebie. Jak możemy miłować bliźniego, jeśli nie mamy miłości do siebie? Jeśli osądzamy, krytykujemy osoby, które opuszczają korporeligię? A jak wiemy, korporeligia jest tak sama się określa na ich stronie, prawda? Idą tutaj za mną cztery osoby.
Zobaczcie, spotkanie trzeciego stopnia jest. <laughs> Udają, że mnie nie znają. To wcześniejsze nagranie też wrzucę, słuchajcie, przy wózku, tylko ono będzie urwane troszeczkę, ale niech będzie. Niech będzie, bo będzie widoczna reakcja tych osób. Ja tam się specjalnie nie odzywałam. Powiedziałam tylko kilka słów. Może da im do myślenia, ale tak nawiązując do słów Jezusa, miłuj bliźniego swego jak samego siebie. Jak możemy miłować bliźniego, jeśli nie mamy miłości do siebie? Z pustego dzbana nie nalejesz. Z pustego dzbana nie nalejesz. A ludzie w korporeligii leją cały czas z pustego dzbana. Oni nie mają już co tam nalać. Słuchajcie, nie mają co tam nalać, bo to nie płynie z intencji serca. Oni nie kierują się intencją serca. Ja może już powoli będę kończyć. <laughs> Będę kończyć. Ja trochę mam dzisiaj też, zobaczcie, czerwony makijaż, ale to już w kontekście wieczora, żeby znowu nie wylądować na dłużej w łazience. Taki trochę wodoodporny, więc spokojnie wytrzyma. To w takim razie zachęcam Was do telefonów, nagrywajcie się, będę mogła to puścić. Zobaczcie, teraz ostatnio się tak trochę zadziewało rzeczy, że ja nie sprawdziłam tego modulatora, ale ja teraz jak wrócę do domu, postaram się to zrobić i zimno, zimno w ręce. Sobie poczekajcie, zmienię rękawiczkę. Tak. Tak, bo tą już tą ręką wyłączę <laughs> telefon. No i tak, wygląda na to, że jestem numerem 1 na Brynowie, wrogiem dla nich. A tak naprawdę wrogami dla nich są ludzie, którym im ufają w 100% tak naprawdę, w 100%. To tak, wracając, zapraszam wszystkich. Zapraszam osoby, które są tylko widzami. Chętnie posłuchajcie, posłuchajcie, bo jeśli będą telefony, to będziecie mogli dowiedzieć się stricte od strony praktycznej, jak miłość w korpo wygląda. Ja powiem Wam troszeczkę, jak my możemy dopieścić siebie, jak możemy na przykład ten dzień, 14 luty, przeznaczyć dla siebie miłości do siebie. Jak możemy zaopiekować się sobą, zatroszczyć, utulić, co możemy zrobić dla siebie. Idą tam za mną, widzicie dalej, cztery osoby. Także zapraszam do telefonów jeszcze raz i widzimy się o godzinie 20. Myślę, że teraz ten live będzie trochę krótszy. Zrobię go troszeczkę krótszy, ale powiem Wam plus taki, bo widziałam osoby, których dawno nie widziałam, które widziałam, kiedy jeszcze byłam w korpo. W korpo sekto religii, <laughs> może tak określmy. A oni myślą, że to są dni ostatnich, dni ostatnich. I to, co mi ostatnio się obiło o uszy, to nawet wydarzenia w Turcji podciągają pod ich Armagedon. Dobrze, to ja już się nie rozwodzę, bo mogłabym, słuchajcie, ja mam wenę do gadania. <laughs> Niektórzy o tym wiedzą, ale ja wszystkiego dobrego Wam życzę. Widzimy szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka, w zależności kiedy będziecie zaproszenie na live oglądać. I widzimy się o 20. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa, pa. Pa, pa.